Ukrainie. Tak jak siedemdziesiąt siedem lat temu, tak teraz w niektórych częściach Europy pojawił się przymus walki o swoje życie, wolność i samodzielność. siedemdziesiąt siedem lat temu żołnierze pierwszej Armii Wojska Polskiego heroicznie postawili się germańskiemu najeźdźcy, odzyskując kolejne części ziem dawnego państwa polskiego. Forsowanie Odry było jednym z najważniejszych akordów zakończonej zwycięstwem operacji, która finalnie doprowadziła do upadku nazizmu i zakończenia drugiej wojny światowej w Europie. Dziś, dwudziestego trzeciego kwietnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, spotykamy się tutaj przy pomniku sapera, by uczcić pamięć wszystkich tych, którzy z odwagą forsowali rzekę Odrę. Uczcić pamięć wszystkich żołnierzy saperów, którzy swoimi działaniami walnie przyczynili się do ostatecznego zwycięstwa. Szanowni żołnierze, żołnierze piątego Pułku, dziś wy jesteście spadkobiercami bohaterów operacji berlińskiej. Jesteście spadkobiercami wszystkich tych, którzy walczyli za ojczyznę. Jest ich niestety coraz mniej. Mimo to dzięki ich obecności pamięć tamtych wydarzeń nie ginie. Czy czego dobitnym dowodem jest nasza obecność tutaj w Gozdowicach. Ofiara tych bohaterów krzyczy o pamięć i nie może pójść w zapomnienie. Jak mówił święty Jan Paweł drugi, naród, który zapomina o swojej historii, jest skazany na zagładę. Nie możemy zapomnieć o tej ofierze. Nie zapomnimy. Szanowni Państwo, pragnę serdecznie podziękować za Wasze przybycie. Dziś, kiedy, tak jak nigdy wcześniej, od zakończenia wojny wybrzmiewa potrzeba przypominania o nienaruszalności granic, o hasło Bóg, honor, ojczyzna. Nie jest jedynie popularnym hasłem wypowiadanym bez namysłu. Wspólnie świętujemy. Świętujmy tę wielką rocznicę w historii Polski. Byliśmy, jesteśmy, będziemy. Chwała bohaterom!
Spójrzmy głębiej w te siedemdziesiąt siedem lat. Przywołajmy ofiarę tamtych saperów tutaj w Gozdowicach i wszystkich, którzy życie oddali ojczyźnie, tej ziemi, narodowi, pokojowi ludzkich serc. A życie to oddali nie dlatego, że ktoś im kazał, ale że Bóg ich o to poprosił, wezwał i oni w sercu odczytali to powołanie. Dlatego prosząc też o pokój wieczny dla nich, módlmy się o pokój w sercach ludzkich dzisiaj. Wsłuchajmy się w słowa modlitwy, którą usta kapelana wojskowego wypowiedzą. Towarzyszmy i rozważajmy te słowa, a potem zwieńczymy je konkluzją modlitewną i błogosławieństwem.
Wieniec od ministra oświaty pana Przemysława Czarnka składa zachodniopomorski kurator oświaty pani Magdalena Zaremba-Kulesza. Nauki pan Tadeusz Paweł.